Cześć, witam Cię w zestawieniu dziesięciu najważniejszych atrakcji turystycznych Jukatanu. Meksykański półwysep Jukatan to rozległy region przybrzeżny, pełen tropikalnych plaż, spektakularnej dzikiej przyrody, starożytnych ruin Majów, małych wiosek i atrakcji. Półwysep Jukatan to miejsce, gdzie szmaragdowe wody przechodzą w turkusowe fale rozbijające się o idealnie biało-koralowe piaszczyste plaże. Znajduje się tam słynna meksykańska Riwiera Maja. Znajdziesz tu także bujne zielone lasy usiane ruinami Majów, architekturę z epoki kolonialnej i życie morskie płonące kolorami, a wszystko to pod karaibskim błękitnym niebem. Półwysep oddziela Morze Karaibskie od Zatoki Meksykańskiej, a wszystko, co kojarzy Ci się ze słowem Karaiby, jest w pełni widoczne wzdłuż jego linii brzegowych. A więc zaczynamy. Oto lista najważniejszych atrakcji turystycznych Jukatanu. Ale, ale, halo, halo, nie przedstawiłem się. Mam na imię Jakub i tworzę kanał Wypad z kraju do raju. Będzie mi niezmiernie miło, jeśli po obejrzeniu zostawisz łapkę w górę dla lepszych zasięgów, a jeśli film Ci się spodoba, to zasubskrybuj mój kanał i wciśnij dzwoneczek, a będziesz zawsze na bieżąco z nowymi filmami na moim kanale. Numer jeden, czyli miasto Merida. Stolica Jukatanu zachowała wiele ze swojego dawnego kolonialnego uroku. Przez wieki dobrze prosperujące centrum tekstyliów z silnymi powiązaniami handlowymi z Europą, zwłaszcza z Francją. Miasto stało się znane jako Ciudad Blanca lub Białe Miasto ze względu na białe szaty noszone przez mieszkańców miasta zgodnie z tradycją, która trwa do dziś. Historyczne centrum Meridy założono w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku przez konkwistadorów, gdzie znajdują się niektóre z największych atrakcji miasta i najpopularniejsze atrakcje. Składa się z ulic biegnących względem siebie pod kątem prostym, dzięki czemu poruszanie się po nim jest znacznie łatwiejsze niż w większości innych meksykańskich miast. Dzięki ciepłemu, wilgotnemu klimatowi oraz licznym atrakcjom, parkom i ogrodom kwiatowym stanowią spokojną alternatywę dla znacznie bardziej ruchliwych miast kraju. Jest to również świetne miejsce, z którego można rozpocząć jednodniową wycieczkę, odkrywając wiele miejsc Majów na Jukatanie, a w szczególności te w Uxmal i Chichén Itzá, których każdy znajdzie się w odległości krótkiej jazdy samochodem. Naszą listę rzeczy do zrobienia w Meridzie rozpoczyna spacer po Centro Histórico w mieście. Najwyraźniej tylko Meksyk i Hawana na Kubie mają większe historycznie centra niż Merida, więc jest tu wiele do zobaczenia i zrobienia. Polecam dołączenie do bezpłatnej pieszej wycieczki, aby uzyskać pouczające i zabawne wprowadzenie do miasta. Zaczyna się ona codziennie o dziesiątej rano w Santa Lucia Park i trwa około dwóch godzin. Podczas tej krótkiej wycieczki poznasz historię, kulturę i tradycję Meridy. Podczas gdy wycieczka jest bezpłatna, zwyczajowo daje się przewodnikowi napiwek za dobrze wykonaną robotę. Dobrym napiwkiem na taką pierwszą wycieczkę jest na przykład sto pesos, czyli około pięć dolarów. Numer dwa na naszej liście, czyli pływanie w cenote. Jedną z najbardziej orzeźwiających rzeczy do zrobienia na Jukatanie, w którym często panuje upał, jest ochłodzenie się w okolicznych cenotach. W najgorętszej porze dnia nie ma nic lepszego niż schowanie się przed słońcem i kąpiel w tej głębokiej studni. Półwysep Jukatan jest w zasadzie płaskim kawałkiem wapienia, który miliony lat temu był gigantyczną rafą koralową, dopóki poziom morza nie spadł i nie ujawnił tego, co obecnie znamy jako półwysep Jukatan. Masa lądu jest usiana jaskiniami i zapadliskami, czyli cenotami. Ta rozległa sieć szczelin odprowadza wodę deszczową z powierzchni do wielu rozległych podziemnych systemów rzecznych. Bardzo trudno jest ustalić dokładną liczbę cenotów w meksykańskiej dżungli, ale jest ich ponad siedem tysięcy, z czego ponad tylko dwa tysiące dwieście zostało zarejestrowanych, a co najmniej dziewięćset z nich uważa się za część pierścienia cenotów znajdującego się w pobliżu miasta Merida. Na Jukatanie znajdują się jedne z najdłuższych na świecie podziemnych systemów jaskiń, tak zwane Sistema Sac Actun, położone na Riwierze Majów. Jest to najdłuższa podziemna jaskinia na świecie, mierząca trzysta pięćdziesiąt kilometrów, tak, dobrze słyszałeś, w której znajduje się ponad dwieście dwadzieścia sześć cenotów. Archeolodzy odkryli w niej kości ludzkie szacowane na dziewięć tysięcy lat, a także kości zwierząt, które chodziły po planecie w okresie epoki lodowcowej. Cenote można znaleźć na całym świecie, ale półwysep Jukatan, a zwłaszcza Riwiera Maja, są całkowicie wyjątkowe ze względu na ogromną liczbę cenotów. Takiej ilości nie znajdziesz nigdzie indziej na świecie. Ja zabieram Cię do otwartej cenoty Selva Maja, a jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda kompletna wizyta w cenocie, obejrzyj mój film, do którego link znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu lub w opisie do tego filmu. Numer trzy na naszej liście, czyli słynna Chichén Itzá. Chichén Itzá była miastem kosmopolitycznym z dużą otwartością i interakcją z obcymi kulturami, co przyczyniło się do jego rozwoju i odróżniało je od klasycznych miast Majów. Miejsce to stanowi najbardziej kompletny i spektakularny przykład połączenia kultur Majów i Tolteków, które rozkwitły i osiągnęły niezwykłą ekspansję. Chociaż jest ważną atrakcją turystyczną, Chichén Itzá pozostaje również aktywnym stanowiskiem archeologicznym. Na tym obszarze wciąż odkrywane są nowe odkrycia, które zapewniają jeszcze lepszy wgląd w kulturę i osiągnięcia ludu Majów, który rządził znaczną częścią dzisiejszego Meksyku i Ameryki Środkowej przed przybyciem europejskich kolonistów. Chichén Itzá zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a w dwa tysiące siódmym roku zostało wybrane w globalnej ankiecie jako jeden z nowych siedmiu cudów świata. A gdzie jest Chichén Itzá? Chichén Itzá znajduje się w stanie Jukatan w Meksyku, sto dwadzieścia kilometrów na południowy wschód od jego stolicy Meridy i dwieście kilometrów na południowy zachód od miasta Cancun. Nazwa Chichén Itzá to termin w języku Majów oznaczający przy ujściu studni Itza. Itza byli grupą etniczną Majów, którzy doszli do władzy w północnej części półwyspu Jukatan, gdzie znajduje się miasto. Studnia w nazwie odnosi się do wielu podziemnych rzek, które płyną pod tym regionem i prawdopodobnie służyły jako źródło wody dla miasta. Ten łatwy dostęp do wody sprawił, że lokalizacja była idealna dla miasta wielkości Chichén Itzá. A czym jest święta cenote? W Chichén Itzá kult świętej cenote pozostał żywy do czasów podboju. Studni, do której w mętnych i głębokich wód wrzucano ofiary ku uciesze boga Rainchak. Termin cenote przyjęty przez Hiszpanów jest w rzeczywistości deformacją słowa Majów conot z Yucatek. W wielu miejscach cenoty były używane jako studnie do składania ofiar z ludzi i były uważane za wejście do Xibalba, królestwa zaświatów. A jeśli szukasz więcej informacji o Chichén Itzá oraz informacji praktycznych z wizyty w tej unikalnej strefie archeologicznej, kliknij w link w prawym górnym rogu ekranu lub w opisie do tego filmu. Lecimy dalej. Numer cztery na naszej liście, czyli ruiny Majów w Tulum. Tulum jest jednym z najczęściej odwiedzanych stanowisk archeologicznych w Meksyku i najczęściej odwiedzanym stanowiskiem archeologicznym Majów w rejonie Cancun Riwiera Maja. Znajduje się w pięknym, spokojnym mieście zwanym Tulum. Jego pierwotna nazwa nadana przez Majów brzmiała Zama, co w języku Majów oznacza wschód słońca. Tulum w języku Majów oznacza mur i zostało nadane, ponieważ jest jednym z nielicznych miast otoczonych murami przez Majów. Chociaż znaleziono inskrypcje pochodzące z szóstego wieku, większość konstrukcji została zbudowana około tysiąc dwusetnego roku, kiedy to Tulum osiągnęło swój szczyt. W tym okresie działalność handlowa mieszkańców stanowiska rozciągała się na odległe punkty, o czym świadczą znajdowania drobnych przedmiotów kamiennych i ceramicznych z całego półwyspu Jukatan oraz obsydianu i jadeitu z Gwatemali. W stanowisku archeologicznym Tulum możemy znaleźć ceremonialne ogrodzenie toczone murem obwodowym o grubości pięciu metrów i pięcioma wąskimi drzwiami, które zamykają trzy boki dostępu do ziemi. Duża platforma daje dostęp do najbardziej znanej budowli miast, czyli El Castillo, która oprócz funkcji ceremonialnych pełniła funkcję latarni morskiej, która pomagała statkom uniknąć zderzenia z rafą koralową w pobliżu wybrzeża. Ten budynek ma szerokie zewnętrzne schody, które prowadzą do świątyni pierwszej serii, która wydaje się być związana z zachodzącym słońcem. Po drugiej stronie karaibskiej plaży na szczycie dużego klifu znajduje się świątynia wiatru, a bardzo blisko niej znajduje się Sagbe. Oprócz tych wszystkich budynków obok klifu zbudowano drewniane schody, które umożliwiają zainteresowanym podróżnikom dostęp do plaży i kąpiel na pięknej plaży w pobliżu miasta, która jest kolejną ważną atrakcją do odwiedzenia. A więcej informacji o wizycie w strefie archeologicznej w Tulum znajdziesz klikając w link w prawym górnym rogu ekranu lub w opisie do tego filmu.
Numer pięć, czyli wspomniana wcześniej plaża w Tulum. Najbardziej znanym miejscem na Jukatanie na Insta jest Tulum Beach, gdzie biały piasek spotyka się z czystymi wodami Morza Karaibskiego. Wzdłuż wybrzeża ciągną się kluby plażowe, hotele z basenami bez krawędzi, huśtawkami w stylu balijskim i pływającymi śniadaniami, a kawiarnie serwują smoothie bowl z odrobiną kurkumy. Ale to także terytorium Majów z północnym krańcem Tulum Beach otoczonym rozpadającymi się ruinami przedhiszpańskiego miasta portowego, które tkwiło na długo tu przed tym, zanim wędrowcy i gwiazdy Instagrama znaleźli swoje plemię w Tulum. Numer sześć na naszej liście, czyli Playa del Carmen. Playa del Carmen lub po prostu Playa, to miasto położone na wybrzeża Morza Karaibskiego. Znajduje się w stanie Quintana Roo po północno-wschodniej stronie. Playa del Carmen znajduje się w samym centrum tak zwanej Riwiera Maja, która rozciąga się od Tulum do Cancun i obejmuje rezerwat biosfery Sian Ka'an. Plaża Playa del Carmen była kiedyś małym miasteczkiem rybackim i punktem wypadowym dla turystów udających się na wyspę Cozumel. Jest również obdarzony kilometrami białych piaszczystych plaż i takim samym lazurowymi wodami jak Cancun. Ludzie zaczęli postrzegać Playa del Carmen jako idealne miejsce na wakacje samo w sobie. I tak zaczął się wzrost Playa del Carmen jako głównego miejsca na wakacje. Dziś jest domem dla szerokiej gamy kurortów, hoteli, restauracji, barów, nie wspominając o innych atrakcjach, takich jak wspaniałe możliwości nurkowania i obiekty sportów ekstremalnych. Quinta Avenida, czyli Piąta Aleja, to główna ulica Playa. Biegnie równolegle do oceanu i znajduje się zaledwie kilka minut spacerkiem od plaży. Quinta, jak jest też czule nazywana, jest pełna sklepów i innych interesujących lokali. Idąc wzdłuż Quinta, zauważysz świąteczną atmosferę tego miejsca. W nocy zamienia się ona w jedno wielkie imprezowe miejsce. To świetne miejsce na poznanie nowych przyjaciół. Po prostu powiedz cześć i voilà, zaprzyjaźniłeś się. Istnieją również ulice, które przecinają się z Quinta, których wszystkie prowadzą do plaży. Tutaj znajdziesz kafejki internetowe, kantory, sklepy nurkowe i inne sklepy specjalistyczne. Plaże w Playa del Carmen są ogólnodostępne. Te malownicze miejsca są regularnie konserwowane, a śmieci i wodorosty zbierane są codziennie. Krystaliczna woda ma odpowiednią temperaturę do pływania. Wszystkie plaże mają swój niepowtarzalny charakter. Jeśli chcesz plaży pełnej ludzi, którzy chcą się bawić tak jak ty, udaj się na plażę w pobliżu przystani promowych, ponieważ są one najbardziej ruchliwe. Jeśli wolisz spokojne, prywatne miejsce, udaj się na północ lub południe na mniej zatłoczone plaże. Możesz spędzić dzień, po prostu wylegując się pod parasolem z margaritą. Przekonasz się, że masz wiele możliwości uprawiania sportu na plaży. Jeśli chodzi o przygody dla smakoszy, Playa del Carmen ma wiele do zaoferowania. Ma eklektyczną mieszankę kuchni meksykańskiej, międzynarodowej i fusion. Wszystkie gotowe, by skusić twoje podniebienie czymś nowym, czymś gorącym lub czymś po prostu przepysznym. Możesz wybierać spośród autentycznych dań Majów, kuchni włoskiej, argentyńskiej, chińskiej, francuskiej i innych kuchni międzynarodowych. Poznaj Playa del Carmen, gdzie na plaży i poza nią jest zabawa bez przerwy. Jeśli szukasz relaksujących, bezproblemowych wakacji połączonych z dniami na plaży, wyśmienitą kuchnią, ciepłym przyjęciem, niesamowitą kulturą i historią oraz szeroką gamą sportów ekstremalnych, to miejsce jest dla Ciebie. A my lecimy dalej, prosto do numeru siedem, czyli do miasteczka Valladolid. Obecnie Valladolid znane jest jako stolica Orientu Majów. Jest jednym z dwóch magicznych miast Jukatanu. Jest to piękne miejsce, ponieważ zachowało architektoniczne piękno swoich kolonialnych budynków. Zapewnia również spokojne miejsce do spędzenia wakacji, gdzie można zanurzyć się w głęboko zakorzenioną kulturę, historię, legendy, rękodzieło, naturę jego cenotów, ze stanowiska archeologiczne, aby podziwiać, dowiedzieć się więcej o kulturze Majów. Nie umniejszając wykwintnego jedzenia, gorąco polecam spróbowanie słynnej kiełbasy z Valladolid. Valladolid znajduje się w samym środku dwóch najważniejszych miast półwyspu Jukatan, Merida i Cancun, oddalonych o około równo sto sześćdziesiąt kilometrów. Ponadto główne archeologiczne cuda tego obszaru znajdują się dość blisko. Chichén Itzá oddalone jest o zaledwie czterdzieści pięć kilometrów, a Ekbalam o zaledwie trzydzieści kilometrów. Poznaj magiczne miasto Valladolid, zanurz się w jego historii, spaceruj jego uliczkami i podziwiaj kolonialną architekturę. Skosztuj pysznych tradycyjnych potraw i daj się zaskoczyć naturalnemu pięknu cenote, które są w zasięgu ręki. Valladolid zachwyca szczególnie nocą, gdy turystów ubywa, a miasto zaczyna tętnić boskim nocnym życiem. A my lecimy dalej do numeru osiem, czyli do Los Coloradas. Jednym z najpopularniejszych atrakcji półwyspu Jukatan są różowe laguny, zwane też Los Coloradas. Te laguny są wyjątkowe, ponieważ mają piękne różowe zabarwienie dzięki specyficznemu rodzajowi alg żyjących w wodzie. To wyjątkowy widok i jedna z bardziej wyjątkowych atrakcji na półwyspie Jukatan. Sama atrakcja stała się ostatnio pułapką turystyczną, a to dzięki swojej popularności. Autobusy z wycieczkami zjeżdżające z wszystkich stron sprawiły, że Los Coloradas zakorkowało się do granic możliwości. Jest to obszar dość mocno skomercjalizowany, a opłata za wstęp wynosi zaledwie siedemdziesiąt pięć peso, czyli w przeliczeniu około cztery dolary. Jeśli masz ochotę na kąpiel w tym niesamowitym miejscu, to możesz o tym zapomnieć. Całość kompleksu jest mocno pilnowana przez ochroniarzy. Pomimo to, nadal Los Coloradas jest wyjątkowe i warte odwiedzenia, o ile nie masz nic przeciwko innym turystom w pobliżu. Jeśli ci się poszczęści, to możesz nawet zobaczyć flamingi. Do Los Coloradas dotrzesz z Cancun w około trzy i pół godziny i około dwie godziny dwadzieścia minut z Playa del Carmen. Jeśli nie lubisz zajmować się logistyką, wybierz się na wycieczkę z lokalną firmą turystyczną, ponieważ zajmie się ona całą logistyką za ciebie. Lecz na próżno możesz szukać kameralnego klimatu takiego tripu. Zarezerwujesz za to wycieczkę łączoną, taką jak ta z Meridy, która łączy wizytę w Los Coloradas z innymi popularnymi atrakcjami, w tym Chichén Itzá i cenotami. W pakiecie odwiedzisz nawet pobliskie jeziora flamingów, aby zobaczyć te cudowne, mocne insta ptaki. Atrakcja numer dziewięć, czyli słynna Koba.
Coba to duża i ważna strefa archeologiczna Majów, położona we wschodniej części półwyspu Jukatan. Jest to jedno z niewielu miejsc, które zachowało swoją oryginalną nazwę Majów, czyli Koba, co oznacza wzburzoną, nierówną wodę. Miejsce to znajduje się około czterdzieści siedem kilometrów w głąb lądu od wybrzeża Karaibów. Jego wczesne osadnictwo datuje się na okres przedklasyczny, czyli około trzecitego roku przed naszą erą do dwusetnego roku naszej ery, a szczyt potęgi gospodarczej i politycznej jako stolicy regionu osiągnęła w okresie późnego klasyku, czyli sześćset dziewięćset lat naszej ery. Chociaż jego status zaczął spadać po tej dacie, nadal był tętniącym miejscem co najmniej do czternastego wieku. Jego główny obszar jest zbudowany wokół czterech jezior, chociaż uważa się, że samo rozszerzone miejsce obejmuje około dwadzieścia sześć kilometrów kwadratowych i zawiera tysiące konstrukcji, głównie platform mieszkalnych. Populacja w szczytowym okresie szacowana była na pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Istnieją cztery główne grupy strukturalne, które obejmują obszar rdzenia grupy od A do D, w tym jedna, która ma najwyższą piramidę w północnym Jukatanie. Istnieją inne mniejsze grupy i pojedyncze struktury rozrzucone po całym terenie. Coba zawiera liczne stele, wolno stojące rzeźbione płyty kamienne, z których niektóre mają czytelne dane historyczne. Istnieje również około pięćdziesiąt sagbe, czyli białych kamiennych dróg, które rozciągają się wewnątrz i na zewnątrz miejsca, w których najdłuższa ma ponad sto kilometrów i dociera do zachodniej części Jaksuna. Jest to najdłuższa sagbe, czyli biała droga, znaleziona na obszarze Majów. Niektóre współczesne ścieżki prowadzą przez sagbe, które choć można jeszcze rozpoznać, są zagracone drzewami. Można tu również znaleźć obszary nurkującego Boga, które można zobaczyć w nadmorskim miejscu Tulum, zidentyfikowanym jako jeden z portów morskich właśnie Koby. Do Coba można dotrzeć jadąc na południe od Cancun nadmorską autostradą trzysta siedem, skręcając w głąb lądu na autostradę sto dziewięć w mieście Tulum. Do miejsca w Tulum jest około czterdzieści kilometrów. Oznakowanie jest bardzo dobre. Kobie zdecydowanie zaleca się wypożyczenie rowerów w kiosku dla zwiedzających i przybycie wcześniej, zanim liczne autobusy wycieczkowe zaczną napływać około godziny dziesiątej. A jeśli szukasz więcej informacji na temat Koby oraz zwiedzania strefy archeologicznej, kliknij link w prawym górnym rogu ekranu lub w opisie do tego filmu. Ostatnia atrakcja, czyli nasz numer dziesięć, to wyspa Isla Mujeres. Isla Mujeres to jedna z najpiękniejszych wysp na Jukatanie, oddalona o piętnaście minut drogi promem z Cancun, półtora godziny drogi z Playa del Carmen i jeszcze więcej z Tulum, ale naszym zdaniem, bez względu na odległość, jest to fantastyczna jednodniowa lub nocna wycieczka z dowolnego z tych miejsc. Isla Mujeres słynie z białych, piaszczystych plaż z cichym, przejrzystymi wodami i nawet bez sprzętu do nurkowania na większości plaż na wyspie zobaczysz piękne, kolorowe ryby pływające wokół ciebie. Playa Centro jest najbardziej dostępną plażą i znajduje się zaledwie kilka metrów od portu promowego. Tutaj możesz wypożyczyć leżak. Zdecydowanie warto wypożyczyć wózek golfowy.
tak zwany Melex, aby zwiedzić wyspę, a zwłaszcza dotrzeć na tamtejsze odległe plaże, jak na przykład plaża Nabalan. Na tej plaży znajduje się świetna restauracja, w której można spróbować typowych dań Jukatanu, takich jak smaczna zupa limonkowa. Jeśli masz ochotę spędzić noc na Isla Mujeres, możesz sprawdzić tutaj różne rodzaje zakwaterowania. Większość z nich to małe, rodzinne firmy, z których każda ma niepowtarzalną estetykę. Pamiętaj, aby dokonać rezerwacji z dużym wyprzedzeniem, ponieważ dostępność szybko się kończy. Isla Mujeres to bardzo popularna miejscówka na Jukatanie. A jeśli szukasz więcej informacji o Isla Mujeres oraz o sposobach na dotarcie na wyspę z Cancun, kliknij link w prawym górnym rogu ekranu lub opisie do tego filmu. To już koniec naszego zestawienia. Zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek, zostaw łapkę w górę i komentarz dla lepszych zasięgów. A jeśli szukasz więcej podobnych zestawień top dziesięć, zaglądnij na mój kanał, a z pewnością znajdziesz dużo ciekawych filmów, na przykład z Zanzibaru, Malediwów, Kostaryki, Minorki, Majorki, Sardynii i Tajlandii, a wkrótce o wiele, wiele więcej. Ciao, do zobaczenia w kolejnym filmie.